Tej drugiej stronie budynku. Oj, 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 ktoś mi tu ładuje kulę w dupę. Który jest taki sadomaso? Gdzie ty się chowasz? Skąd on strzela? Czy... Jezu. W ogóle przeciwnicy w tej grze mają takie super celność. Normalnie snajperzy przy nich wysiadają. Normalny człowiek z takiej odległości to tylko z lunetą snajperską mógłby tak strzelać. Nie, ale w tej grze to każdy przeciwnik tak strzela. Czy to jest zwykły policjant, czy jakiś żniwiarz. O, to wygląda, jakby coś było. Nie, to neon. Pomyłka. To jest jedno. Na tej ścianie jest dużo ich. Tylko ja nic nie widzę. Niżej? O, coś po lewej było. Ej, idziemy. Wydawało się... Nie, nie wydawało mi się, tu jest. Okej. Okay. Dlaczego większość jeszcze jakby tam na górze było? Tak jest... Nie, zaraz, zaraz. To tak jest oznaczone. Tu coś jest? Nie ma. Świetnie. Im mniej, tym lepiej. Gdzie? O, tam na dole jest. Właśnie. Tak. Dobra, zostały dwa. Jedno było tam, gdzie chciałem się spiąć na samym początku. A drugie jest gdzieś tu. O, ja nigdzie cię nie widzę. Może daleko odejdę. Gdzie ty jesteś? No bo tam... Zaraz, a tam na przykład. Nie, dobra. Pozbędę się tego. No, na słup się złap. Dajesz, Kol, dajesz. Ten skok. Ech, nie chciałem tutaj. O, teraz. No. Wreszcie. Dobra, teraz mam dokładną lokalizację. Lokację, kurde. Lokalizacja to może być spolszczenie. Dokładną lokację tego ostatniego. Dobra. W samej górze jest? O, tu. No właśnie. Zip.
32% w dzielnicy neonów. Dobra, została jeszcze jedna misja. Porwanie. O, dużo żniwiarzy tu jest, ale ich ominę. Aż się błyszczą na czerwono na mapie, nawet ich widać. My call sense is tingling. Zmysł kola wariuje. Parę przebieżek po budynkach. Tak, postrzelajcie sobie we mnie. Aż widzę wasze kule. W takim żyję Matrixie. Fajnie. Porwanie. Miałem chyba tą już misję trochę wcześniej. Tylko nie pamiętam, o co w niej chodziło. Ups, nie trafiłem się, szkoda. O nie! Tylko nie zabijcie tamtego. Mojego informatora. Jakiego kurde nie ruszać. Nie wolno. Święty. Gdzie mi tu z granatem? Kurde, zaraz zginę. Gdzie ty jesteś? W dół, w dół, w dół, szybko! Dobra, dobra. Jakieś ładowanko, szybko, cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek! Dzięki! Dzięki ci Boże. Dobra, spadaj stąd. Świetnie. <gasps> Ukryta paczka, <laughs> mam farta. Ukryte paczki to są misje, które zdobywa się przez zabicie przeciwników i wyssanie od nich jakichś tam informacji o lokacji tej paczki. Zwykle, nie zwykle. Te paczki są... <laughs> Paczki, Jezu, zaczynam ględzić, zaczynam pieprzyć głupoty totalne. Misje te nie są zaznaczone na mapie, więc aby je zdobyć, należy zabić w jakimś tam określonym obszarze przeciwnika, który właśnie nad którym się zapali taki znaczek. Dzięki temu ginie! Ginie! Dobra, może go zostawię. Będę miłosierny. Dzięki czemu będzie można rozpocząć misję. Przeszukam sobie jego mózg. Taki ze mnie psychiatra jakiś.
Właśnie tego szukałem.
Dobra. Mam lokację. Dobrze, lokację tym razem dobrze powiedziałem. Mam lokację tej paki. Więc wyruszamy. To jest gdzieś w tym obszarze i teraz będę musiał sobie po patrzeniu na ten obrazek znaleźć. Gdzie to może być? Zaraz, to jest przy takim filarze. O, to chyba po drugiej stronie było, tam gdzieś pod koniec.
To, który we mnie strzela? Kto taki niemiły jest? Pokaż się. Bądź odważny. Chyba to jest to. Nie? Nie. Ej, no zaraz, no. Gdzie jesteś? Tam? Na górze? No ty kurczę, taki z ciebie snajper. Chodź tu. Pokaż swoją twarzyczkę. Nie zasłaniaj mi kurde widoku. Spadaj stąd. No. O, jest paczka, widzę ją. Tutaj. Kolejne 5 odłamków dla mnie. Finders Keepers. To dla tych, którzy chcą się trochę nauczyć angielskiego.
Juhu! Ha! Pajace uciekają, super! Tak trzymaj, stary. Rozwal parę łbów.
Kurde, zaraz mnie zabije. Szybko. Dobra. Teraz ci kurde dam strzelać we mnie. Pięknie kier wsadziłem. Żebym cię mógł, to bym ci kopnął w dupę. Dobra, ruszamy do tego porwania. Dobra, na dzisiaj jeszcze sobie wyznaczę limit. Więc zrobię porwanie. Coś tam może jeszcze jak po drodze złapię, to złapię i wykonam to zadanie główne. O. Dużo ludzi ucieka, niedobrze. Niemożliwe, że oni się tam znowu pojawili. Jak wykonam główne, to sobie zapiszę na jakimś slocie. Kurde, znowu są. Nie no, bez jaj. Jeszcze raz ich zabiłem. Zapiszę na którymś slocie grę i skończę na razie na dzisiaj. Mniej więcej taki materiał starczy na początek. I sądzę, że prześlę go za jakieś 2-3 dni, rozpocznę może przesyłanie tego. To ten początek był taki, można powiedzieć, że średni, bo się nie rozgrzałem jeszcze. Poza tym sam jestem trochę jakoś dzisiaj zakręcony, może dlatego, że lekko zmęczony jestem. Ale znalazłem, ponieważ że miałem akurat dzień taki pasujący do nagrywania, no nie przeszkadza mi innym w spaniu w nocy, więc to był jeden z niewielu terminów. Starałem się w miarę <laughs> być systematycznym. Mam nadzieję, że wy mi wybaczycie. Tak jeszcze jak za duże głupoty tutaj pieprzyłem, to że wam to nie przeszkadzało.
Zabierają tłumy ludzi, zrób coś!
A, już wiem, co to jest. Dlaczego oni idą? A nie, myślałem, że idą w moją stronę. Dobrze, teraz sobie robimy niespodziankę. Ej, ej! Nie uciekajcie! Nie beze mnie!
Nie idźcie beze mnie. Dobra, dobra. Teraz mamy go. Teraz tak. Robimy zaraz Tarzana. 3, 2, 1. Tarzan Boy! Dupa rozepchana. Ja, ja. Yeah. Jeszcze jeden został. Dobra. Koniec. <laughs> Jeszcze piękna eksplozja na koniec. Na sam koniec, na samą końcówkę. Jak w Desperadosie. Odchodziłem z eksplozją za plecami. Teraz główna. Główna misja. Spacer po dachach. Daleko ona jest? O Jezu, trochę drogi. Szkoda, że nie mogę się jakoś szybciej poruszać, przynajmniej na razie. W tej chwili to albo zostaje mi łażenie po budynkach, albo łażenie po ulicy. Przy czym łażenie po budynkach nie jest wcale takie szybkie. Hop, gdzie mnie tu przynosisz? Oj, nie wesoło, bo kupa żniwiarzy tu na dachach siedziała. Chcieli mi rozpierdolić, ale ja się nie dałem, pobiegłem dołem. O, ktoś mnie chciał strzelić. Co to jest? Policjant? Cholera, nawet oni chcą mnie zabić. Ja tutaj jestem taki na razie. Kurde, jak mnie atakują ze wszystkich stron. Aaaa, boję się. <laughs> Wszyscy tacy niemili są. A ja chcę się tylko pobawić, chcę mieć fun. No, dalej.
Hej, moja, jestem na miejscu.
W pobliżu powinien być przekaźnik komórkowy. Znajdź go i naładuj.
Boisz się, że ci zwieje?
Bez tego przekaźnika stracę cię z oczu. Nie mogę na to pozwolić.
Wieżyczka we mnie wali. Świetnie.
O cholera, obraz mi się rozmywa.
Tylko że ja sobie najpierw Niewyraźnie to wszystko wygląda. Naładuj zasilacz wieży. Dobra, to ładujemy. Okej, gotowe.
Dobrze. Teraz musisz przywrócić zasilanie w tej części neonu. GPS pokaże ci drogę. Ale uważaj, w okolicy jest mnóstwo żniwiarzy.
Och, ci goście mnie zarżną. Ledwie widzę na oczy.
Mogłeś trochę mnie wcześniej uprzedzić, że tam stoi sobie
Wyczerpało mnie doładowanie przekaźnika.
Trzymaj się wysokości i unikaj ich.
wieżyczka. O Jezu, ile tam jest?
Jeśli dojdzie do walki, poszukaj generatorów awaryjnych.
Lepiej żniwiarze.
Pewnie są jakieś na dachach.
Siedzą jak menele przy koksownikach.
Przez ciebie zginę.
Zadzwoń, gdy będziesz w kanałach.
Tak, jak się skontaktuję z Norkiem, to pozdrowię go od ciebie.
Cholera, kończy mi się moc.
Gdzie jest generator? Czy to mogę ładować? Nie mogę? Nie mogę. A, szkoda. O, jest generator. Ej, ej, ej. Trzeba wysadzić jego moc.